Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Julia Czynsz, a Ty słuchasz Beauty Talk. Postanowiłam, że swój drugi odcinek, a tak naprawdę pierwszy odcinek taki merytoryczny, poświęcę makijażowi, dlatego że każda z nas miała lub ma w mniejszym lub większym stopniu styczność z makijażem i tak naprawdę często pojawiają się problemy. Między innymi właśnie problemy z trzymaniem podkładu na twarzy. Mam wrażenie, że ten temat jest poruszany naprawdę wszędzie, ale nie na tyle dobrze, aby móc w końcu zaprzestać błędów, które są popełniane właśnie podczas makijażu, czy nawet przed makijażem, które faktycznie mogą mieć istotny wpływ na trzymanie się podkładu i na to, aby on dobrze wyglądał na skórze w trakcie dnia. Jeżeli słuchasz tego odcinka, to prawdopodobnie zmagasz się właśnie z problemem nietrzymania się podkładu na skórze. Dlatego w tym odcinku przedstawię Ci kilka powodów, przez które Twój podkład faktycznie może się nie trzymać skóry i znajdę dla Ciebie rozwiązania, tak aby Twój podkład już zawsze trzymał się Twojej skóry. Jeżeli Twój podkład nie trzyma się skóry, to prawdopodobnie ulega takiemu procesowi zwanemu ciasteczkowania. Niestety lub stety z takim przepysznym, słodkim ciastkiem nie ma to nic wspólnego, a niestety bardziej tutaj chodzi o naszą strukturę tego ciasteczka. A nasze ciasteczko ma taką właśnie nieregularną powierzchnię, nierównomierną strukturę i taką strukturę też ma nasza twarz po nałożeniu podkładu, który albo jest dla nas niewłaściwy, albo po prostu niewłaściwie go nakładamy lub mamy niewłaściwie przygotowaną skórę do wykonania makijażu. Takich efektów nietrzymania się podkładu na skórze naprawdę może być wiele, czyli właśnie takie ciasteczkowanie się, schodzenie podkładu z nosa lub po prostu zanikanie podkładu, czyli to jest tak, jakbyśmy nałożyły podkład i zaraz go wytarły jakąś chusteczką. On po prostu znika. Podkład może też schodzić takimi strupkami i wygląda czasami tak, jakbyśmy nałożyły grubo przeterminowany produkt na naszą twarz. Zastanówmy się, dlaczego może się tak dziać i podzielmy sobie te nasze rozmyślania na takie trzy etapy. Pierwszy etap, czyli przygotowanie skóry do makijażu. Drugi etap, czyli wybór podkładu i trzeci etap, czyli aplikacja podkładu. Zacznijmy sobie od przygotowania skóry do makijażu. Dziewczyny i chłopaki, jeżeli jakieś chłopaki tutaj są i słuchają tego podcastu, to zapamiętajcie, że przygotowanie skóry do makijażu to jest klucz do tego, aby Wasz makijaż trzymał się cały dzień i pięknie wyglądał na Waszej skórze. Więc Julia, no jak przygotować tą skórę do makijażu i do nałożenia podkładu? I ja odpowiem prosto. Odpowiednio do potrzeb Waszej skóry. No dobra, no ale skąd mam wiedzieć, jakie są potrzeby mojej skóry? Taki głębszy odcinek odnośnie potrzeb skóry na pewno pojawi się na tym kanale, dlatego że jest to ultra ważny temat I gdy rozmawiam z moimi klientkami podczas wizyty o pielęgnacji domowej, to naprawdę pojawia się wiele błędów, które staramy się eliminować, a te błędy właśnie mogą mieć wpływ po prostu na to, jak wygląda nasz makijaż w trakcie dnia. Ale żeby nie zostawić Was bez takiej żadnej informacji zwrotnej, no to musicie na początku określić swój typ skóry. To jest czasami ciężkie i oczywiście Wy możecie to zrobić bardzo prosto w swoim zaciszu domowym, ale to, co jest najważniejsze, to pamiętajcie, że każda skóra, nieważne czy jest to skóra sucha, czy tłusta, czy mieszana, ona potrzebuje nawilżenia. I to nawilżenie właśnie jest takim kluczowym czynnikiem, dzięki któremu nasz makijaż będzie wyglądał zdecydowanie lepiej, ale nawilżać skórę powinniśmy nie tylko z myślą o tym, żeby nasz makijaż wyglądał lepiej, ale przede wszystkim, że nasza skóra będzie nam za to bardzo wdzięczna, w szczególności w przyszłości, kiedy rozpoczną się procesy starzenia, a tak naprawdę niestety powiem Wam to, że każdego dnia nasza skóra się starzeje. Każdego dnia jest o jeden dzień starsza. Także my już dzisiaj musimy wpłynąć na to, jak my będziemy wyglądały, kiedy będziemy powiedzmy miały siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat. Tak więc przed makijażem obowiązkowo nawilżamy skórę. No dobra, no ale czym nawilżamy tą skórę? Jeżeli chcemy się już pobawić w taką głębszą pielęgnację, no to możemy użyć jakieś na przykład nawilżające serum z kwasem hialuronowym. Mi się na przykład bardzo fajnie sprawdziło serum z kwasem hialuronowym z firmy Miya Cosmetics, która jest dostępna w Rossmannie. Ono bardzo fajnie nawilżyło mi skórę, ale pamiętajcie, że serum to jest za mało. Musimy dodać na to krem. Krem oczywiście też nawilżający. Mamy kremy na bazie takiej wodnej lub oleistej. No i zdecydowanie pod makijaż lepiej sprawdzą się kremy na bazie takiej wodnej, bo kremy na bazie takiej tłustej, na przykład kremy z S P F-em, niestety będą powodowały, że nasz podkład może się troszkę gorzej trzymać właśnie na skórze. Jeżeli chodzi o fajny, nawilżający krem pod makijaż, ja polecam krem z firmy Bandi Hydra Care. Jest to produkt, który naprawdę jest dla mnie game changerem, jeżeli chodzi o kremy nawilżające. Bardzo go polecam i to nie jest żadna reklama. Nie polecałabym pod makijaż dzienny baz nawilżających. Bazy nawilżające są fajne, ale w przypadku makijaży wieczorowych okazjonalnie możemy takie bazy użyć. Natomiast na co dzień pod makijaż używamy krem nawilżający, który codziennie stosujemy. Spotkałam się też z takimi opiniami, że nałożenie kremu przed podkładem sprawi, że ten podkład nie będzie się trzymał. Nie zgadzam się z tym totalnie, dlatego że oczywiście, tak jak już wcześniej powiedziałam, musimy wybrać odpowiedni krem. Nie może to być krem na bazie oleistej, tylko na bazie wodnej. To po pierwsze, a po drugie, oczywiście jak nałożymy krem, no to musimy poczekać kilka minut, aż on się dobrze wchłonie i dopiero możemy nałożyć podkład, bo nasza skóra z natury potrzebuje tego nawilżenia. Jeżeli my jej go nie damy, no to ona sama zacznie to nawilżenie produkować w postaci sebum. No a niestety sebum już takie fajne do makijażu nie jest, dlatego że skóra będzie je wydzielała samoistnie w trakcie dnia, I dlatego nasz podkład, nasz makijaż będzie się wyświecał, wytłuszczał. Dlatego to, że Ty nie chcesz nawilżać swojej skóry przed makijażem, to naszej skóry nie interesuje. Jeżeli Ty jej nie dasz nawilżenia, no to ona sama je wyprodukuje. No więc chyba z dwojga złego lepiej nałożyć krem nawilżający, niż później mieć całą wyświeconą i wytłuszczoną skórę. A jeżeli masz skórę tłustą, to bardzo polecam Ci kremy w postaci takiego żelu, na przykład też z firmy Mia kiedyś używałam, aczkolwiek dla mojej skóry jakoś się to super nie sprawdziło, dlatego że ja mam bardziej skórę właśnie w kierunku suchej. A te kremy będą skierowane właśnie dla osób ze skórą tłustą i pod makijaż będą one naprawdę super. Kremy w postaci żelu. Dlaczego one są świetne dla skóry tłustej? Dlatego, że one bardzo szybko się wchłaniają i pomimo tego, że skóra tłusta z natury właśnie się wyświeca, wytłuszcza, to ten krem fajnie ją nawilży, ale nie będzie dawał takiego wrażenia, że nasza skóra się wyświeca. Oczywiście na noc przy skórze tłustej już możemy nałożyć troszkę bardziej nawilżający krem, a na dzień pod makijaż super sprawą właśnie będzie taki krem żel, na przykład z firmy Mia. Także pamiętajcie, nieważne czy macie skórę tłustą czy suchą, coś pod ten makijaż nałożyć musimy. No i musi być to oczywiście coś nawilżającego. Ok, więc już mamy przygotowanie skóry do makijażu za sobą, więc teraz możemy przejść do wyboru odpowiedniego podkładu do codziennego makijażu. Uważałabym z podkładami takimi mocno kryjącymi, matującymi, zastygającymi na twarzy. Takie podkłady są fajne, stosowane okazjonalnie, na przykład gdzieś idziecie na imprezę, no to wybieracie podkład o większym kryciu, o matowym wykończeniu, natomiast stosowanie takich podkładów na co dzień może Waszą skórę troszeczkę dobić, dlatego że takie produkty przeważnie mają działanie komedogenne, czyli po prostu zapychające skórę. Przeważnie wynika to z tego, że mają w swoim składzie wiele silikonów, które stosowane okazjonalnie za dużo nam nie zaszkodzą, ale jeżeli będziemy je używały codziennie, no to mogą zapchać naszą skórę, co później będzie skutkiem powstawania zaskórników na naszej twarzy. Także podkłady typu na przykład Estée Lauder Double Wear są super, ale nie na co dzień. Albo na przykład podkład typu Charlotte Tilbury Airbrush Flawless. On jest super, ja go uwielbiam, ale nie solo, czyli na przykład mieszam go z jakimś innym, lżejszym podkładem. Jeżeli w danym czasie potrzebuję podkładu o większym kryciu, no to mieszam go po prostu z jakimś innym, lżejszym produktem lub po prostu wykorzystuję go solo, ale okazyjnie. Przeważnie osoby, które używają takich mocno zastygających podkładów, takich matujących, dobrze kryjących na co dzień, borykają się z jakimiś problemami skórnymi. Więc zamiast po prostu zakrywać te problemy skórne, my musimy rozpocząć taką świadomą pielęgnację skóry, udać się do kosmetologa, do dermatologa, aby te zmiany, czy trądzikowe, czy jakieś przebarwienia, Wyleczyć, zniwelować. A uwierzcie mi, że maskowanie i przykrywanie takimi ciężkimi produktami spowoduje, że tylko i wyłącznie pogorszycie stan swojej skóry. Na co dzień polecam produkty typu krem B B, krem C C. Kremy B B polecam z firmy Missha. One naprawdę mają super krycie, dodatkowo przez swoją lekką formułę nie obciążają skóry i mają S P F czterdzieści dwa. Możecie je kupić na Notino albo na Cocolicie. Kolejny mój hit, bardzo lekki, ale super kryjący, to kremy C C od It Cosmetics, dostępne w Douglasie. Mają również super krycie, lekką konsystencję, dają extra glow, S P F pięćdziesiąt, tylko są troszkę droższe od tych kremów B B z Misshy, bo kremy B B z Misshy kosztują około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, natomiast It Cosmetics te kremy C C kosztują około sto siedemdziesiąt złotych, także to już od Was zależy, którą formę wybierzecie, ale obie są naprawdę świetne. Czyli na co dzień wybierajcie lekkie formuły z lekkim kryciem, a miejscowo na przykład, jeżeli macie jakieś zmiany, możecie użyć korektor bardziej kryjący, ale nie obciążacie całej skóry i nie zapychacie jej. A o dobrze kryjących korektorach to może zrobię jakiś post na Instagramie. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie takie polecajki. I pamiętajcie, że krycie możemy budować na kilka sposobów. No i został nam ostatni element, czyli odpowiednia aplikacja podkładu i utrwalenie go. Ja bardzo lubię nakładać podkład gąbeczką. Jeżeli używamy gąbeczki, to pamiętajcie, że kluczem jest to, aby była ona zwilżona, czyli po prostu bierzemy sobie gąbeczkę, moczymy ją w wodzie i bardzo dobrze odciskamy. Jeżeli będziecie aplikowały podkład suchą gąbeczką, to po pierwsze ta gąbeczka będzie Wam bardzo dużo zabierała produktu do środka i po drugie, nie będziecie nigdy w stanie tak pięknie i jednolicie rozprowadzić podkładu na twarz, jak właśnie mokrą gąbeczką. Oczywiście produkt też można nałożyć po prostu palcami, ale niesie to ze sobą ryzyko zrobienia smug. Tak samo pędzlem. Pędzel jest super, oczywiście musi być to pędzel z włosia syntetycznego, ponieważ pędzel z włosia naturalnego jest przeznaczony tylko do produktów suchych, pamiętajcie o tym. Oczywiście pędzlem z włosia naturalnego również rozprowadzicie produkt mokry, na przykład właśnie podkład czy krem B B, aczkolwiek nigdy nie zrobicie tego tak idealnie, jak właśnie pędzlem z włosia syntetycznego, bo jest po prostu on do tego stworzony, do produktów mokrych. Ale o pędzlach może innym razem. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie właśnie jakiś odcinek o pędzlach, bo mogę taki dla Was zrobić. Dobrze, czyli powiedzmy, że nałożyłyśmy już idealnie ten podkład na naszą skórę za pomocą gąbeczki, pędzla lub po prostu palców. I teraz kolejnym etapem, który musicie zrobić, to dokładnie utrwalić nasz produkt. Utrwalamy podkład zawsze pudrem. Może to być puder w kamieniu, puder sypki, może to być jakiś puder mineralny, to nie ma większego znaczenia. Najważniejsze to, aby dopasować kolor pudru do koloru naszej skóry, dlatego że no, zbyt ciemny puder to będzie bardzo widać. A żeby jak najlepiej to zrobić, to po prostu kupcie puder transparentny. On się automatycznie będzie dostosowywał do koloru Waszej skóry. Jest to chyba najprostsze i najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o wybór pudrów. Ja polecam pudry na przykład z Ibry, mają rozświetlające i matujące pudry.
Z rozświetlających pudrów bardzo lubię Hourglass Translucent Setting Powder, a z bardziej matujących na przykład Laura Mercier. Z takich drogeryjnych perełek to bardzo lubię puder z Eveline, to jest również transparentny puder o nazwie Variette, Variete. To jest puder, który daje super rozświetlenie, bo ma on właśnie takie przepiękne, rozświetlające drobinki. To jest naprawdę jeden z moich ulubionych pudrów. I nakładamy puder pędzlem z włosia naturalnego, bo on o wiele lepiej chłonie właśnie produkt suchy i lepiej go rozprowadza. I tak naprawdę możemy to zrobić na różne sposoby. Możemy to zrobić bardziej w taki omiatający sposób, jeżeli chcemy mniejsze zmatowienie. Jeżeli chcemy większe utrwalenie i większe zmatowienie, to operujemy pędzlem tak samo jak gąbeczką, czyli po prostu wklepujemy. Oczywiście, jeżeli chcemy jeszcze lepiej utrwalić nasz podkład, możemy użyć do tego na przykład jakiegoś fiksera, jakiejś mgiełki, jakiegoś utrwalacza w sprayu. Aczkolwiek do makijaży dziennych raczej jakoś super nie polecam, dlatego że to są dosyć agresywne produkty. Jeżeli zrobimy to okazjonalnie raz na jakiś czas, na jakąś imprezę, na jakieś wyjście, to kompletnie nic się nie stanie, ale tak na co dzień to odradzam. No i tak naprawdę przeszłyśmy już przez wszystkie etapy, które powinny decydować o trwałości naszego podkładu na twarzy. Teraz koniecznie musicie przetestować i dać mi znać w komentarzu, czy te triki się Wam sprawdziły. A ja zapraszam Was na jeszcze większą dawkę wiedzy na mojego Instagrama i TikToka. Na TikToku bardzo często się maluję, także jeżeli jesteście zainteresowane takim contentem, to zapraszam na TikToka. No i możemy zrobić jakieś wspólne malowanie, na przykład na YouTubie. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć makijaż dzienny w mojej wersji na YouTubie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za odsłuchanie mojego podcastu. Cieszę się za tak pozytywny odbiór i mam nadzieję, że do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!